Podsumowując ten mecz, no ja sam chciał wiedzieć sobie, co poszło nie tak. Będziemy patrzeć po prostu na następny mecz, ten zostawmy już za nami, zanalizujemy go. Zobaczymy, co było źle. No, a błędów było sporo, bo były one nawet widoczne na meczu. No, wniosek taki, że powinniśmy się jeszcze nieco więcej szanować nawzajem, bo tego zabrakło przede wszystkim, żeby sobie dogrywać po prostu do pustej bramki, bo sytuacji było naprawdę mnóstwo i Bochnia co miała, to tak naprawdę to strzeliła. Wiadomo, że i Paweł, i Jacek się popisali świetnymi interwencjami, no ale nie możemy my im jeszcze bardziej utrudniać pracy i tak już mają ją dość ciężką. Myślę, że powinniśmy się skupić na tym, co tuż jest przed nami, a przed nami jest naprawdę dość kluczowy mecz, jeśli chodzi o ustawienie tabeli. I tyle. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Bardzo dziękuję kibicom przede wszystkim za to, że tak licznie się zjawili, bo to naprawdę jest coś fantastycznego mieć taką atmosferę na hali. O takiej nie jeden klub na pewno tutaj marzy i dziękuję też drużynie gości. Naprawdę świetne widowisko oni zaprezentowali. Gratulacje dla nich.
Wydaje mi się, że pierwszą połowę zagraliśmy dobrą. Udawało nam się nasz plan realizować. Było 2-1, był bliski wynik. Nie, 3-1, przepraszam. To tak był bliski wynik, a na drugą połowę mam wrażenie, że Bochnia zagrała to, co myśmy chcieli grać, czyli się troszkę cofnęli. Myśmy atakowali, oni potem kontrowali 3-0, 3-1. Mieli mega dużo sytuacji. No i też strzelili 8, nie? No, więc bardzo, bardzo szkoda. Za tydzień jedziemy do Pniew. Bardzo ważny mecz przed nami. No i trzeba wygrać, no. Trzeba wygrać.
Na końcu jest bardzo dobrze, 8-2 i 3 punktów, co jest najważniejsze po tym meczu. Początek drugiej połowy to może być koniec meczu, to było 5-1 i koniec meczu, ale generalnie pierwsza połowa nie była ciężka, mieliśmy dużo problemów. Nie, początek meczu nie był nasz dobry, bo cały tydzień porozmawiamy o tym, nie musimy im podać tranzycję. Jeśli potrzebuje pierwszych 5-6 minut, mamy 4 faulu w tranzycji. To jest to i od pierwszych 5 ataków, naszych ataków mamy 3 tranzycje i nie mamy faulu. Mamy ostatni faul na 8-9 metrów, nie wiem, i podają nam gol. I po tomu było ciężko, bo to podaje energię dla trybuny, to podaje energię tutaj dla drużyny Gwiazda, ale na końcu myślę, że to jest 8-2, nie było pytanie od może być 10 minuty, nie było pytanie, kto wygra. Pokazaliśmy charakter, co się mówi, ale generalnie to jest teraz ciężki moment dla nas, mamy tylko 8 zawodników i bardzo ważna wygrana dla nas. Dziękuję bardzo dla tych 20 kibiców, to nam podaje trochę energii plus dla możemy se robić powrót do meczu i wygrać. I na końcu gratulacje i do gospodarzy, i mojej drużyny. I teraz musimy zmienić głowa, bo środa gram w Widzewu i to jest kolejny bardzo ciężki mecz.
Nie był to łatwy mecz. Spodziewaliśmy się dużo biegania i tak było. Ruda słynie z dobrych kontrataków, bardzo szybkich zawodników, grania na pivota. Wiedzieliśmy się, czego spodziewać, trenowaliśmy to cały tydzień. Dobrze przepracowaliśmy treningi. No i jak widać, opłacało się, złapaliśmy 3-1 do przerwy, a potem no to już jakoś poszło.